Dzień dobry, to jest przegląd offline. Przegląd offline polega na tym, że nie skończyliśmy kasety na ostatnim przeglądzie, w tym przypadku jest to przegląd numer trzydzieści sześć i będziemy teraz kończyć przeglądać. Skończyliśmy na trzynastym posterunku.
I gołą bazuzę.
Tak. Je- Za, no, na tym odcinku już mamy datę. E, podałem ci linki do wszystkiego, więc już nie muszę ci nawet w tym pomagać.
Spoko.
Ja, tylko- ja tylko, tylko będziesz mi mówił, a ja będę potwierdzał. No mówię, znowu, o, kolejny odcinek.
Kolejny odcinek.
Trzynasty posterunek bierze udział w konkursie na komisariat roku.
O tak, to jest odcinek konkurs.
To jest siedemnasty.
Tak.
Czyli mamy przeskok. piętnastego kwietnia. To przewijamy dalej.
Właś, o właśnie w tym odcinku e, Jola się, ta ruda się przejęzyczy i powie trzynasty stosunek. To co powiedziałem.
<laughs>
Trzynasty stosunek, no.
Ogólnie to jest śmieszny odcinek, bo ona urządza seks telefon, a tu się wszędzie dzieci bawią. I te dzieci będą tego słuchać.
Oj, oj, oj. Dzisiaj by to nie przeszło. <laughs>
O, jakiś telefon, jakaś dwójka.
O, no właśnie.
Zero siedemset chyba nawet niemieckie.
To jest przegryw. To jest z przegrywu.
Siedemset niemieckie, my beloved.
A to już nie jest z przegrywu. Chwilowy nadpis.
Jakiś program.
Jakiś program. I dalej kaseta jest pusta.
Kij wie jak.
I sam szum widzę.
No. Chyba nic dalej nie będzie.
No, coś co jest, że tak.
No, na samym końcu kasety zatrzymałem.
Kuźwa mać.
No. Także cudów nie było.
Krótki był ten przegląd ekstra.
Jak, jak, jak na pierwszy przegląd offline nawet się nie dziwię. No i tak, kaseta nam się przewija. Zostało piętnaście kaset na następny przegląd. Koniec przewijania.